Były, napisały pismo, dwadzieścia osiem tych położnych, miały spotkanie z dyrekcją, gdzie dalej dyrekcja im powiedziała, czy one mają prawo skorzystać, czy nie. Na dodatek jeszcze straszy się ich takimi pismami właśnie jak Agatę, że będą jeszcze płacić kary. A poza tym no, te położne dowiedziały się, że szpital będzie zaraz przyjmował następne położne. Także to też jest jakiś taki sygnał dla tych położnych, że słuchajcie, nie, nie chcecie tutaj asystować, to my sobie znajdziemy takie, które będą chciały. Dlatego no, chcemy to, ten cały szum zrobić i będziemy robić nie tylko szum tutaj w centrum, ale nawet pod szpitalami innymi, pod halami sportowymi, na stadionach, będziemy pod gabinetami tych ginekologów, którzy mają prywatne praktyki w Pro Familii. Będziemy, będziemy informować tych ludzi, rozdawać ulotki. Nie, nie chodźcie tam. Jest pełno mnóstwo, mnóstwo dobrych lekarzy, którzy naprawdę ratują życie, poświęcają się, zachowują się etycznie. Nie chodźcie do szpitala, który po prostu zarabia na krwawych srebrnikach. Jeszcze na dodatek to są publiczne pieniądze, ponieważ za to wszystko płaci Fundusz Zdrowia, czyli nasze pieniądze.
Kiedy kolejne pikiety i gdzie?
I mamy po, po, tym, po tej pikiecie spotkanie z młodzieżą. Ustalimy, w tym tygodniu będzie, to nie będzie w sobotę, tylko w tym tygodniu powiemy mediom. Nie wiem, ja tak myślałem, że na przykład jest o piętnastej godzinie są ogromne korki koło stadionu Stali, tam Powstańców Warszawy, autobusy i tak dalej. Tam postoimy sobie z godzinę, niech ludzie na spokojnie sobie zobaczą, że, że, że jest coś takiego i także będziemy w różnych miejscach z zaskoczenia, będziemy robić zdjęcia, będziemy pokazywać. Także nie, nie, nie martwcie się, do każdego rzeszowiaka dojdzie ta wiadomość, że są, że są, są takie pikiety. Na dodatek myślimy jeszcze o takich niestandardowych formach. Na przykład chcemy wynająć kilka banerów w Rzeszowie. Sami się zrzucimy, bo to kosztuje około czterysta złotych na miesiąc i będziemy na banerach wieszać: uwaga, w szpitalu Pro Familia zabijają chore dzieci.
Ale to jest nielegalne. Nie boicie się, że dyrektor szpitala zechce wam również wytoczyć proces?
<laughs> Proszę panią, co jest nielegalne? Demokracja jest legalna, każdy może wyrażać swoje poglądy. My mamy prawo do manifestowania swoich poglądów i swojego, swoich opinii na temat tego, jak są wydawane pieniądze z Funduszu Zdrowia, ponieważ Fundusz Zdrowia płaci kilkadziesiąt milionów złotych temu szpitalowi. I więc nas interesują, na co idą, czy są etycznie wydawane. Także my się nie boimy tych dyrektorów, tych, tych wszystkich właścicieli, ponieważ yy, oni się mają czego bać, a nie my.
Dyrektor szpitala mówi, że te aborcje, które dotychczas dokonywano w szpitalu, były wykonywane zgodnie z prawem, wie pan.
Tak, tak samo mówił Hitler i, i hitlerowcy, naziści w Norymberdze, że oni tylko wykonywali polecenia Hitlera i, i, i prawo tam, to wszystko było legalne.
I tu...
Brali dzieci za nóżki i rozbijali o mury Polkom czy, czy jakimś tam Żydówkom i to wszystko było legalne. No to tak, tak się też można tłumaczyć, ale też jest jakieś prawo naturalne, jest jakieś prawo w, su- w sumieniu człowieka, etyka, jest przysięga Hipokratesa.
Gdzie jest powiedziane, i pytam się tych lekarzy, czy wyście składali przysięgę Hipokratesa, ponieważ tam napisane, że nie podam żadnego środka poronnego żadnej kobiecie. A tutaj co podajecie? Pytam się, czy podajecie środki na przykład na, na wrzody, żeby wywołać poronienie, bo tak słyszeliśmy. Także po prostu to jest y, hańba, co robicie i wycofajcie się, bo jest teraz jeszcze początek tej pikiety. Y, Trafiliście akurat na taki region, gdzie ludzie są za życiem i my się nie poddamy, będziemy rok, dwa lata pikietować, aż stracicie połowę klientów i potem sami ta klęczka tu przyjdziecie. Były rozmowy z, z różnymi księży, i tam wychodzili różni ludzie i to nic nie dało. I oni po prostu dalej w oporze. Były w styczniu, w lutym spotkanie z, z położnymi, nic nie dało. Wręcz przeciwnie, położne mówiły, że one, dyrektor ich namawiał do tego, a może niektóre chciały jednak asystować, a może częściowo by chciały, a która by chciała, tak już po prostu powiedziały. No to, no to ludzie, to, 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 to nie wiem, albo, albo, albo tak, albo tak, albo życie, albo śmierć.